Nadszedł ten moment, kiedy możemy podsumować stan deweloperski. To będzie już trzeci film z tej serii. Jeśli nas obserwujecie, no to wiecie, że poszliśmy już kawałek dalej. Mamy w zasadzie prawie wszystko wykończone w środku. Zabraliśmy się za ogród. No ale trzeba się cofnąć teraz troszeczkę, bo był stan surowy otwarty, był stan surowy zamknięty etapami. No i teraz będzie stan deweloperski. Będzie pewnie jeszcze pod klucz, tak? I będzie pewnie jeszcze ogród, no ale na to musicie poczekać razem z nami, bo też się nie możemy doczekać. Ostatni film był chyba gdzieś w tamtym rejonie domu, gdzie siedziałem jeszcze na surowych wylewkach, a teraz siedzę już na kanapie, także to znaczy, że naprawdę poszło nam fajnie i jak zwykle mam wszystko zapisane w telefonie, więc etap po etapie powiem Wam, ile co kosztowało, ale zrobimy to nieco inaczej, bo Zuzia mnie nagrywa tym razem nie na statywie i zrobimy tak, że ja będę mówił jakiś etap, a Zuzia będzie strzelała po prostu, ile co kosztowało. Nie przygotowałem Zuzi do tego, powiedziałem jej dosłownie 5 minut temu, że tak zrobimy, czy wyraża na to zgodę, powiedziała, że spoko, więc zobaczymy, jakie ma pojęcie, jeżeli chodzi o kasę. No i możemy w sumie zacząć od tych pierwszych dwóch filmów, jeżeli ich nie widzieliście. No to podsumujmy stan surowy, w ogóle te wszystkie etapy, które będę wymieniał, macie całą playlistę na naszym kanale, etap po etapie, dokładnie wszystko opisane, co ile kosztowało i tak dalej, więc tak bardziej dokładnie możecie sobie tam zerknąć i przy okazji zobaczyć, jak się męczyliśmy. No ale wracając do stan surowy otwarty kosztował nas 176 tysięcy, stan surowy zamknięty potem dodatkowo jeszcze 68 tysięcy, działka, bo o to też pytacie, bo wrzucamy całą kasę, podsumowanie zawsze w opisie i się pytacie, czy z działką. Tak, z działką to wszystko jest. Działka kosztowała nas 160 tysięcy, swoją drogą teraz to ze 300 kosztuje. Przed budową całe te przygotowanie, papiery i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, 27 tysięcy i na tamten film, nie pamiętam teraz, kiedy go nagrywaliśmy, wyszło 432 tysiące z działką i tak dalej, stan surowy zamknięty, wszystko. I teraz można w sumie ogarnąć ten stan deweloperski, część prac, myślę, że na tym etapie większość prac chyba robiły firmy, jeżeli chodzi o stan deweloperski, a my tylko część, gdzieś tam dopiero przy wykończeniówce tak naprawdę większość wszystko robiliśmy sami. Więc tak, elektryk, cała instalacja elektryczna. Jeżeli będzie mi się chciało, jak będzie mi się chciało, będę miał chwilę, to powrzucam wam takie przybitki z tych, ale myślę, że nie będzie potrzeby, bo to będzie ciekawsze. Proszę, cała elektryka, przeprowadzenie przewodów, podłączenie i tak dalej, ile kosztowało?
Około 20 tysięcy. Strzelam, że 18.
14 tysięcy. Pan Radek wziął 14 tysięcy od nas.
No wtedy było mniej chyba.
No wtedy było, jak tak z nim teraz rozmawiamy, to za 14 tysięcy to byśmy nawet materiału na nasz dom nie kupili. A wcale nie mamy mało, ale też niedużo, bez tam wydziwiania. Tynki.
Tynki, no to 10.
Szybka akcja. 14 tysięcy.
O ja.
Swoją drogą ten film się cieszy dużą popularnością. Nie wiem, jak to jest, że jeden film ma 10 tysięcy, a inny 100, a jest w podobnym formacie. Tynki cementowo-wapienne, wykonywane też tutaj przez zaprzyjaźnioną firmę. Cena chyba 30 zł było, jakoś tak.
Jakoś tak, no.
14 tysięcy. Przyłącza, woda.
Sama woda 4000.
No, sama woda. Tak, 4000. Gaz
Gaz mniej 2.
5,2.
O ja.
I prąd był w cenie tak naprawdę elektryki, więc a skrzynkę mieliśmy już na miejscu, więc tutaj nic. Styrobeton, nasz nieszczęsny, jeżeli chodzi o podłogę, bo mamy styrobeton i styropen, to styrobeton 4,5 tysiąca.
Chyba 6000. A.
Co tak zawyżasz?
No nie wiem.
Styropian na podłogę
To 4000?
5 cm i 8 chyba było z tego, co pamiętam. 6,2. A, no styropian sami rozkładaliśmy, nie? To też tanie.
Tak.
Hydraulika pierwszy etap, czyli kanalizacja, podciągnięcie wody i tak dalej.
Nie wiem, hydraulika ogólnie była droga. No to około 6000.
8 tysięcy. 8,1. Oczyszczalnia.
Oczyszczalnia, z tego co dobrze pamiętam, to około 12 tysięcy? 14.
21 tysięcy.
No jak? <laughs>
Wylewki.
10.
4,5 tysiąca.
Jeny, to ja naprawdę nie pamiętam nic.
No, miksokreta, tak to chyba się mówi, zwykłe betonowe, standardowe wylewki przez też mojego kolegę znajomego robione. Myślę, że możemy do stanu deweloperskiego, no przynajmniej w naszym etapie, wy tam sobie możecie to odjąć, chociaż teraz ceny to też pewnie troszeczkę inne. Żaluzje. No, żaluzje musimy doliczyć, no bo są integralną częścią, jakby nie patrzeć, elewacji okna i tak dalej.
Za żaluzję zapłaciliśmy 26 tysięcy?
Tak, 26, albo to ty wybierałaś dlatego.
Nie, nie, jakoś tak.
Sufity. Sufity to był taki etap, gdzie robiliśmy je w zasadzie sami, oprócz tutaj tego skosu w salonie wysokiego, tego się nie podjęliśmy, ale no to była walka z tym. Czyli cały materiał i tak dalej, i tak dalej.
No to 8 tysięcy.
14 tysięcy, prawie, 13,9. Gładzie robił Doman, jednak się zdecydowaliśmy, bo pamiętacie może ten film, gdzie zastanawialiśmy się, czy tynki cementowo-wapienne zostawiamy, i na przykład tylko w salonie robimy gładź i tak dalej, ale jednak zrobiliśmy i to była dobra decyzja. Słucham?
12.
8 tysięcy. Parapety. Parapety ty zamawiałaś, więc na pewno wiesz.
Parapety ja zamawiałam 3000?
Nie, 9...
2,2.
No.
2200 takie zewnętrzne. Mamy okna do dołu, ale no zewnętrzne parapety kilka tam mamy. Teraz twoja ulubiona wełna, którą ocieplaliśmy górę.
Nie mam pojęcia, ile mogłeś za nią zapłacić, ale pewnie z 6 tysięcy.
8,2, 8200. Wełnę też rozkładaliśmy sami. W sumie nie wiem, czy liczyć farby, czy nie liczyć farby. No farby to tam około 1000, to już powiem, ale to nie wiem, czy to jako stan deweloperski. No na biało wszystko malowaliśmy, więc to tak. I nasze ulubione ocieplenie zewnętrzne.
14 tysięcy.
Chciałbym.
Więcej.
No.
No to 18. 22.
23 300. I to jest ten etap, za który zabraliśmy się sami. My styropian kupowaliśmy chyba po około 250 zł za metr sześcienny. I to była wtedy wysoka cena, a potem to wystrzeliło jeszcze bardziej. Był plan taki, że się uda wszystko zrobić samemu, ale niestety musiała nas poratować firma, jeżeli chodzi o siatkę, bo nie zdążyliśmy przed zimą, więc tą też musieliśmy czwórkę dopłacić. No ale ocieplenie 23 300. I to jest samo ocieplenie. I tutaj trzeba powiedzieć, że mówiąc stan deweloperski, powinniśmy też policzyć tak naprawdę strukturę, powinniśmy policzyć ogrodzenie i powinniśmy policzyć też kostkę. Kostki nie mamy, mamy po prostu zwykły podjazd z gruzu na razie. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie kostka, więc to taki, wiecie, stan deweloperski, skupiamy się tylko na domu. No tutaj nie ma też właśnie struktury, więc to też trzeba by było gdzieś tam sobie doliczyć. Swoją drogą on już leży na kanapie, także spoko.
Ale na kocysiu.
No, także no to takie troszeczkę niepełne, ale to wszystko się pojawi w czasie, w całym podsumowaniu. Teraz kolejny etap hydrauliki, czyli podłogówka i w zasadzie cała reszta, bez kotłowni. Czyli no, podłogówka, rozdzielacz, jakieś tam zworki, pierdołki.
12 tysięcy.
14 600.
Coś za mało daje.
Kotłownia i tam ze zmiękczaczem już razem.
No to też 14 tysięcy.
15 600. To tak, no, że ta kompletna kotłownia i macie spokój. Podbitka wraz z wiatrownicą, to co ostatnio robiliśmy. Nagrywaliśmy niedawno, więc wiesz.
No to ja wiem. No to 9 za robociznę i pewnie z 6 za... No 15 tysięcy.
15 tysięcy. No i tutaj wliczyłem jeszcze inne takie drobne, typu, nie wiem, tam robiliśmy ocieplenie ściany w garażu, drzwi techniczne w kotłowni, no to też jest jako w stanie deweloperskim, tak mi się wydaje, więc tam policzyłem i jeszcze jakieś inne rzeczy, policzyłem 2000.
W stanie deweloperskim powinny być też kontakty. My o kontaktach nie nagraliśmy jeszcze materiału, bo nie mamy po prostu wszystkiego skończonego, więc no tutaj nie pamiętam, z tego co się orientuję, w naszym zamówieniu wyszło około 8000, ale ze wszystkim, wszystkim, wszystkim. No więc tutaj też wypadałoby tam coś doliczyć, ktoś może kupić taniej, ktoś drożej, w zależności od tego, ile tam macie tego sprzętu. No tą piątkę pewnie na pewno trzeba, trzeba jeszcze doliczyć. To tak na szybko teraz ile, jak myślisz, wyszedł sam stan deweloperski? Ile wydaliśmy na to? Na wszystkie bebechy w domu?
150 tysięcy.
211 300. Także na razie ten etap okazał się najdroższym i chyba tak zostanie, bo wykończeniówka nie kosztowała chyba aż tyle, nawet patrząc po wszystkich meblach pod zabudowę i tak dalej.
Nie, no na pewno nie.
No a ludziom właśnie jest opinia taka, że wykończeniówka wykańcza, ale wykańcza i że najwięcej kosztuje, ale to jest po prostu koniec budowy, dlatego jest tak ciężko i jest tragedia.
Połowę tego.
Natomiast to u nas okazało się najdroższym.
No to jakbyś doliczył jeszcze kostkę i ogrodzenie do tego stanu deweloperskiego, no to już by w ogóle było 280 tysięcy.
No i tu też trzeba powiedzieć, że część robiliśmy, no w sumie nie tak mało, robiliśmy sami, więc tutaj też trzeba było doliczyć robociznę i właśnie jeszcze płoty, kostka, no to jeszcze elewacja, w sensie struktura. Więc to uważam, że po prostu od stanu surowego zamkniętego do stanu deweloperskiego to jest najdroższy etap, przynajmniej w naszym wypadku. No i razem to wszystko, te wszystkie etapy z trzech filmów wychodzi 600...
To ja wiem. A to już nie wiem.
A, nie wiesz?
<laughs> No już powiedziałeś.
643 300. I tutaj na pewno wyszło więcej, bo jakieś tam pierdołki, jakieś zakupy, jakieś na swoją drogą na Allegro czy w sklepach budowlanych zostawiliśmy tyle pieniędzy i tego się po prostu nie liczy. No gdzieś tam też jakiś sprzęt i tak dalej.
No to dolicz 10.
Nie, no tak, no ale to tak tylko mówię teoretycznie, jakby to mogło wyglądać. 643 tysiące za 150 metrów domu 150 metrów kwadratowych domu parterowego z działką, z garażem, więc jeżeli by porównał te ceny do cen wtedy mieszkań, to mamy 150 metrów stanu deweloperskiego za cenę mieszkania takiego 60-65 metrów w Gdańsku.
Z działką.
Także wynik chyba dobry. A jeżeli jesteście ciekawi, jak to wyglądało dalej, to zapraszamy do śledzenia. Wszystko etap po etapie. Teraz ogród i w ogóle to wszystko będzie. Na dzisiaj chyba wyczerpaliśmy temat. Czy chciałbyś coś dodać?
No nie, że w sumie myślałam, że bardziej wiem.
Że bardziej, wiesz?
<laughs> Już pozapominałam wszystko, ile to kosztowało.
No, to było, trochę czasu minęło, więc no tak.
No, wiedziałam, ile razem wydaliśmy, ale nie wiedziałam, ile wiesz. Każdy etap osobno.
No. Mam nadzieję, że film okazał się pomocny, chociaż tak orientacyjnie, szacunkowo, bo teraz te ceny to górki, dołki, górki, dołki i cały czas się to zmienia.
No, powrzucajcie pewnie, ile teraz co kosztuje.
Taniej pewnie nie będzie, także wyczerpaliśmy temat. Do usłyszenia.